Syn Karola Nawrockiego przed laty wystąpił w programie T V N. Filip Chajzer, serio? Daniel Nawrocki zadebiutował ze swoim programem w telewizji W P O L S C E dwadzieścia cztery, w którym przeprowadził wywiad z Filipem Chajzerem. W trakcie rozmowy ujawnił, że jego młodszy brat wziął udział w castingach do programu T V N. Program Nawrocki w Polsce zadebiutował w niedzielny wieczór w prawicowej stacji W P O L S C E dwadzieścia cztery. Gościem syna prezydenta Karola Nawrockiego był Filip Chajzer, dawny prezenter T V N, który obecnie prowadzi własną sieć kebabów. Widzowie mogli się dowiedzieć, że brat Daniela Nawrockiego niemal dekadę temu uczestniczył w castingach do Małych Gigantów, których w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące siedemnastego prowadził Chajzer. Brat Daniela Nawrockiego był w Małych Gigantach. Chajzer. Serio? Daniel Nawrocki w trakcie rozmowy z Filipem Chajzerem ujawnił, że jego młodszy brat Antoni poprzez udział w talent show T V N pojawił się na okładce jednego z czasopism. Syn Karola Nawrockiego powiedział, co ciekawe, mój brat był w Małych Gigantach na castingu i na okładce jednej z gazet. Nie wiem, czy może gdzieś tam się minęliście, czy to było telewizyjne. Musiałbym rodziców zapytać, czy był tam Filip Chajzer. Filip Chajzer nie krył zaskoczenia informacją, którą przekazał mu Daniel Nawrocki. Wykrzyknął, serio, co ty gadasz? W sieci próżno szukać informacji o udziale Antoniego Nawrockiego w Małych Gigantach. Niewykluczone, że castingowy występ syna Karola Nawrockiego nie był wyemitowany na antenie.